Oto najnowsza, już szósta generacja najpopularniejszego ekspresu z asortymentu marki Jura. Zobacz, w czym E osiem E D jest lepszy od swoich poprzedników. Wizualnie ekspres zdaje się być dużo smuklejszy i nie jest to złudzenie, ponieważ ta odsłona modelu E osiem jest węższa o jeden centymetr. Zmienił się również wygląd tacy ociekowej oraz zbiornika na wodę. Dodatkowo, oprócz klasycznych specjałów na ciepło, po raz pierwszy w linii E pojawiły się dwa nowe wymiary przyjemności: Light Brew oraz Sweet Foam. A więc doprecyzowując, Hot Brew to klasyczne zaparzanie kawy w temperaturze około osiemdziesięciu pięciu stopni z wykorzystaniem kluczowych technologii marki Jura, jak na przykład proces ekstrakcji pulsacyjnej P E P w przypadku kawy espresso. Light Brew to zaparzanie z wykorzystaniem mniejszej ilości kawy w temperaturze około sześćdziesięciu stopni. W efekcie kawa jest łagodna w smaku i gotowa od razu do spożycia. Sweet Foam natomiast to funkcja dedykowana kawom mlecznym. Po zamontowaniu przystawki na syrop, która jest oczywiście dołączona do urządzenia, mleko w momencie spieniania aromatyzowane jest syropem smakowym. W efekcie uzyskujemy balans pomiędzy smakiem kawy a słodyczą mleka i syropu. Jura E osiem E D przygotuje dziesięć specjałów kawowych. Espresso, kawa czarna, americano, lungo, cappuccino, latte macchiato, cortado, espresso macchiato, flat white, espresso doppio. A w rozszerzeniu o podwójne kawy czarne, specjały light brew, specjały sweet foam oraz porcję pianki mlecznej i gorącą wodę uzyskujemy w sumie dwadzieścia siedem specjałów kawowych. Zbiornik na wodę ma pojemność jeden i dziewięć dziesiątych litra. Zbiornik na ziarno pomieści dwieście osiemdziesiąt gramów kawy. Taca ociekowa pomieści szesnaście porcji kawy. Tacę ociekową możemy umyć w zmywarce. Po naciśnięciu przycisku w lewym dolnym rogu uzyskujemy dostęp do zakładek pozwalających na wybór funkcji zaparzania kawy. Następna zakładka to dostęp do procesów konserwacyjnych, takich jak płukanie systemu kawy czy systemu mlecznego, czyszczenie urządzenia, czyszczenie systemu mlecznego czy odkamienianie. A druga zakładka to ustawienia, gdzie możemy między innymi dopasować język, twardość wody, czas, po jakim urządzenie ma się wyłączyć, jednostki, czy przywrócić ustawienia fabryczne oraz także sprawdzić licznik kaw zaparzonych w urządzeniu czy licznik dokonanych procesów konserwacyjnych. Kolejną nowością jest funkcja Quality Assistant. To dodatkowe wspomaganie użytkownika w utrzymaniu optymalnej higieny ekspresu. Asystent przypomina między innymi O wymianie wody w zbiorniku, opróżnieniu tacy ociekowej, jeżeli dawno tego nie robiliśmy, czy oblicza optymalny czas na wymianę filtra wody. Funkcje te możemy włączyć lub wyłączyć w ustawieniach urządzenia. Opcjonalne wyposażenie ekspresu Jura E osiem E D w nadajnik Wi-Fi Connect pozwala na komunikację z nim za pomocą urządzenia mobilnego z zainstalowaną aplikacją Jura Operating Experience. Już teraz możemy skorzystać z nowej funkcji aplikacji, jaką jest Coffee Timer. Możesz zatem zaprogramować przygotowywanie Twojej ulubionej kawy na konkretną godzinę. Aby zaprogramować dany produkt, należy przytrzymać jego ikonę przez kilka sekund na ekranie głównym. Po wybraniu zakładki Ustawienia produktów mamy możliwość dopasowania mocy kawy, ilości, temperatury zaparzania czy ilości pianki mlecznej w przypadku specjałów mlecznych. Druga zakładka Zamień pozycję pozwala na przeniesienie produktu w dowolne inne miejsce w menu. Ekspres Jura E osiem E D wyposażony jest w pełni automatyczny system czyszczenia układu mleka. Pojemnik do czyszczenia systemu mleka jest oczywiście dołączony do zestawu startowego ekspresu. W nowej wersji uzyskał odświeżony wygląd oraz jeszcze większą funkcjonalność. Jura E osiem E D to ekspres, który oferuje najbardziej cenione i uwielbiane funkcjonalności charakterystyczne dla ekspresów marki Jura. Natomiast w najnowszej odsłonie wznosi on te funkcjonalności na całkiem nowy poziom. Teraz możemy zaparzyć kawę w aż trzech różnych wariantach. To doskonała propozycja dla osób poszukujących urządzenia maksymalnie funkcjonalnego oraz innowacyjnego. A Ty co sądzisz na temat najnowszej odsłony ekspresu Jura E osiem? Jeżeli masz jeszcze jakiekolwiek pytania, to zapraszam do kontaktu telefonicznego lub mailowego, a z przyjemnością doradzę Ci w wyborze Twojego następnego ekspresu. Zapraszam również do odwiedzenia stacjonarnych salonów sprzedaży NextCoffee, gdzie ten ekspres możesz zobaczyć i przetestować na żywo. To jak? Napijesz się z nami następnej kawy?